Hej, cześć, witajcie czaciki, z tej strony Gaborek. Kurde no, hej, cześć, witajcie czaciki, tak? Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Gaborek, a dzisiaj mamy kolejny quiz o SCP. Przepraszam, że jest tak dużo, znowu, ale bez zbędnego gadania zaczynamy. Jakim SCP jesteś? Quiz nie ma na celu nikogo urazić. <laughs> Fajnie. <laughs> I co? I jedziemy dalej, czaciki. Jedziemy dalej, no tak, a my zaczęliśmy, <laughs> dobra. Jakim SCP jesteś? Wersja 84, bo chyba tak quizów już były dwa u mnie, albo trzy. Nie wiem, czemu powiedziałem 84. Jedziemy. Jakiej klasy SCP chciałbyś? A ja tego nie robiłem? Nie, tego chyba nie robiłem. Nie wiem. Jak tak, to będzie powtórka. Sprawdzę, jak coś, to tego nie wrzucę. <laughs> Jakim ja bym chciał być? Czy ja chcę z kogoś zrobić SCP-ka? Zrobię z AB'ego SCP-ka. Czy AB byłby SCP-kiem? Dobra, czy jakim AB byłby SCP-kiem? I będę to brał na swój własny rozum. Może być błędny, ale będę brał. Jakim SCP-kiem? AB to chyba był... AB to chyba takim safe. No AB byłby safe, mówię. AB byłby safe totalny. Bo ja nie chcę już robić o sobie, bo o mnie to już było nudne, więc AB byłby safe. Czy chciałbyś być bardzo rozpoznawalnym? Mi się wydaje, że tak, że AB byłby chciał, bo patrzcie, tu nagrywa z Bladim, to już jest jakaś rozpoznawalność, tu streamuje, tu robi YouTube, więc mi się wydaje, że tak. Boże, ale to jest test na dobro, na moją przyjaźń z Abim, czy dużo o nim wiem, czy nie wiem. <laughs> Możesz AB to skorygować, bo wiem, że jak są filmy albo clickbaity z tobą, to zawsze ten film wchodzisz chociaż na chwilę, więc <laughs> zobaczymy, czy ten... Chciałby, czy dobrze wszystko określiłem. Chciałbyś być inteligentnym SCP-kiem? No AB by chciał być inteligentny. Czy chciałby być humanoidem? <laughs> Czy to jest z Pyrkonu? Nie wiem w sumie. Nie, chyba. AB byłby chciał być chyba humanoidalnym, nie wiem, tak mi się wydaje. Test IQ online. No dzięki za taką reklamę. Jaki rozmiar chciałbyś mieć? Duży, średni, mały do 1,80 m. Nie wiem, czy mały to do 1,80 m. AB byłby tutaj niezdecydowany i dałby, że byłby średni. Jaki chciałbyś być? Straszny, przyjaźny, mroczny, słodki, nie wiem. AB byłby chciał... To jest tak, ale słodkie w ogóle fajne foto. To jest tak, według mnie AB byłby albo straszny, albo przyjazny. Na pewno nie byłby mroczny i na pewno nie zaznaczyłby, że nie wie. Słodki też mi się wydaje, żeby nie zaznaczył, więc mi się wydaje, że albo by straszny, albo przyjazny. Stawiam na strasznego. Czy zabijałbyś klasę D? Oczywiście nie, AB by dałby może, bo AB jest niezdecydowany. I AB byłby SCP-049. Boże, jak to było bez sensu. Nie robiłem tego quizu, ale... Przepraszam za taki quiz. <laughs> Naprawdę, wierzcie mi lub nie, ale mam naprawdę mało możliwości, będąc aktualnie na tym laptopie, więc po prostu quizy to jest coś, co będę robił, bo póki co to mogę robić. Zapraszam oczywiście, macie sam quiz w opisie na moje sociale, mówi do was Gabor. Do następnego. Hejunia!